Witam. Chciałem dzisiaj pokazać fajną przejścióweczkę z Japonii. Jest to przejściówka, która za pomocą tej przejściówki można przejść z tych kartuszy yy, takich tych, tych dezodorantów, tych dwustudwudziestosiedmiogramowych, na końcówkę od Campingazu. Może najpierw zważymy, zobaczymy, ile to waży. siedemdziesiąt jeden gram. Sam montaż wygląda tak, że najpierw musimy przykręcić yy, tą, no nie wiem, czy palnik, czy lampkę gazową, bo tutaj nie ma zaworu. Może pokażę. O, Państwo. Tutaj jest po prostu otwór, nie ma zaworu. Za uszczelnienie służy o-ring, który też dostajemy w komplecie, malutki. I następnie ten o-ring, załóżmy, podłączymy to, najpierw podłączymy tutaj do palnika. O-ring po prostu tutaj jest dość, naprawdę dość dużo miejsca. O-ring fajnie pasuje, raz wciśnięty, nie powinien wypaść. O, siedzi nam o-ring w środku. Następnie mocujemy redukcję. Jest zamontowana i, i zasuwa. Tak samo z lampką gazową, bardzo fajnie to działa. Tylko już bym zrobił błąd, bo najpierw trzeba zdjąć, odpiąć kartusz. Dopiero później ściągamy yy, redukcję. I tak samo podobnie właśnie w tych lampkach. W lampce już mam o-ring założony. Może tego nie widać, ale już o-ring jest w środku. I też najpierw mocujemy redukcję. I wszystkie produkty Campingazu mogą nam zasuwać śmiało na tych kartuszach właśnie dwustu dwudziestosiedmiogramowych, które kosztują w granicach tam około pięciu złotych. Nie jak ten kartusz Campingazu, są to dość drogie kartusze, koło, koło trzydziestu złotych, te większe trzydzieści pięć. Także może minimalnie się to tutaj różni, ale generalnie bardzo dobrze to się sprawdza i Jest to, zamówiłem dwie sztuki. No, bardzo fajna sprawa. No tylko niestety no nie jest to zbyt tania rzecz. Dziękuję.